Dzień dobry, Vlogmas. Zróbmy sobie dzisiaj babeczki o smaku pierniczkowym. Babeczki i pierniczki i to się połączyło i to będzie pyszne. Przynajmniej mam taką nadzieję. No i w ogóle rok temu miał być test gotowych pierniczków, a nie wleciał, więc dajcie spokój, idźcie z tym, mamy to. Robimy! Co jest nam potrzebne? Ciasto. Dwa jajka mamy. sto mililitrów wody mamy. sto mililitrów oleju mamy. Uff, tu jeszcze będzie lukier. Aj, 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 to nie będzie takie proste. No dobra, wszystko mamy, robimy. Let's go! Ej, czekajcie, ja sobie nagrzeję jeszcze tylko piekarnik, bo to się później będzie długo robiło. sto siedemdziesiąt pięć stopni. dwadzieścia minut będzie się piec. Zapamiętajmy. Przygotować foremeczki mamy. Biorę tę taką blachę. Połóżmy sobie ją tutaj. Najgorsze, jak to się skleja. Mieszankę do wypieku babeczek wsyp do miski. Dodaj jaja, wodę, olej. Całość energicznie wymieszaj. W porządku. W porządku, mówisz i masz. Miska. Szczerze, nie mam pojęcia, skąd mam tą miskę. Chyba od mojej mamy ukradłam. Ale mam taką e, metalową miskę i ją bardzo lubię do takich rzeczy. O! I też z zapachu. <gasps> Ej, pachnie piernikiem. Przysięgam, takim dobrym piernikiem. Nie takim byle jakim. Fajnie. Pierwsza misja wykonana, idę to wyrzucić. Przysięgam, coś mi wpadło w oko i tu mnie strasznie kuje. To ty? O M G! No dobra, wybaczam ci. Mrał. Czekajcie, ja was trochę przestawię. Dam w dół. O! No elegancko. sto mililitrów. Dobra. Tu jest jakaś woda. Sprawdźmy, czy jest ta... O kurczę, sto trzydzieści osiem. It's okay. Styknie, mam nadzieję. sto mililitrów oleju. To dam może oleju tak siedemdziesiąt? osiemdziesiąt, wiecie, żeby to się jakoś wyrównało może. Nos mnie swędzi, nos mnie swędzi, ktoś mnie obgaduje. Nie obgaduj mnie, bitch! Dobra. Pum. O, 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 siedemdziesiąt. Dobra, dam dziewięćdziesiąt. Musi być tłuszczyk. dziewięćdziesiąt. Starczy. Ej, ja mam takie jaja ze wsi. Takie, wiecie, takie mm, od wolnej kurki. Teraz czeka nas energiczne mieszanie. Dobra, dobra. Czekajcie, muszę się rozgrzać do tego. Jak energicznie ma być, to... Hu! Dobra, możemy mieszać. Jestem gotowa. Tylko z tej wagi zdejmę, bo... Uuu! A! Przerosło mnie to. Nie no dobra, ja ładnie gotuję. Ja dobrze gotuję tak ogólnie. Serio. Tutaj po prostu trochę się popisuję. No nie powiem wam, że nie. Trochę trzeba popisu zrobić. Ej, szczerze, to jest mocniejsze niż siłownia, bo to ciasto jest takie gęste. Już się zmęczyłam. Pokażę wam, bo ja tak mieszam, mieszam, a wy nie widzicie. Kurde, żeby się nie wylało. O, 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 o. No, już nieźle siedzi, co? Ej, spróbujmy.
Mmm, trochę słodkie. Trochę słodkie, ja wolę trochę mniej słodkie. Ale okej. W ogóle powiedzcie, czy wy też jak byliście mali, to oblizywaliście takie miski po cieście, jak wasza mama robiła. Ja oblizywałam, serio. Przelewamy to teraz do tych, tych foremeczek. Ej, nie oceniajcie mnie tylko za te blachy, bo jest trochę poprzypalana, trzeba ją umyć, ale nienawidzę tego robić, także Kubuś, umyjesz to, prawda? Dzięki. To jest za rzadkie. Shit, czyli za dużo daliśmy wody. No dobra, no. Może wyjdzie, no. No ale już nic nie zmienimy, chyba że dodam mąki trochę. Wiecie co? To nie wyjdzie, ja muszę dodać mąki. Serio, to, to jest sama woda, więc nie może tak być. Dodamy sobie tak łyżkę mąki może. Zobaczmy, czy trochę to zagęści. Dobra, jeszcze jedna, żeby serio to było gęste. No już powoli coś tam się ratuje sytuacja, mam wrażenie. Nie no, już, już jest okej. Jest dobrze. Jeszcze trochę. To może wiecie, też nie będzie takie słodkie w sumie, jak to tak mąki jeszcze trochę dodałam. O, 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 to jest to. To jest ta konsystencja. Wlejemy jeszcze raz tam. Żeby jednak coś z tego wyszło, a nie pieczona woda, kurczę bele. Wodny pierniczek, no kto by takie coś zjadł? No na pewno nie ja. Szczerze, jak to nie wyjdzie, to to będzie największy fail w życiu. W ogóle jak rok temu miałam zrobić ten test gotowych pierniczków, to ja nadal mam w szafce te mieszanki różnych pierniczków, więc to zostało jeszcze, to jest. I wiecie co? To jest ważne, sprawdziłam do dwudziestego szóstego roku, także jeszcze nic straconego. Robiłam kiedyś swojskie pierniczki i jakie tam fail popełniłam, to to się w głowie nie mieści. W ogóle teraz mam trochę za dużo ciasta i za mało foremek. Hm. Nieźle. Wiecie co ja zrobiłam? Było napisane trzy czwarte cukru, załóżmy. trzy łamane na cztery. I ja to robiłam, jak byłam chyba jeszcze w podstawówce i ja byłam trochę stupid, albo w gimnazjum. I ja myślałam, że trzy łamane na cztery to znaczy, że trzy cztery szklanki cukru, jak kto lubi. I ja dałam trzy szklanki cukru. Nie chcecie wiedzieć, jaki to był ulepek. Jeszcze jeden błąd, który popełniłam, to ostatnio wyrzuciłam takie foremki, e, bo miałam w domu różowe, a mówię, e, nie przydadzą się. No i teraz zostaniemy z połową miski ciasta. Trzeba ratować sytuację i pomyślałam, że może zrobię to po prostu w foremce. Bierzemy taką foremkę trochę do lasagne i tutaj posmarujemy ją masłem i damy to ciasto. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Po prostu taki, wiecie, jeden duży piernik. W sumie taki piernik to chyba też powinien być dobry, no. Ja mam takie coś jeszcze. Może tu to jednak przelejemy. Przelewamy to tutaj, bo tamto jest za duże. Trochę też namaślimy. O, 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 super. Ej, ja kiedyś piekłam przepis z Thermomixa, to był piernik z powidłami śliwkowymi. Boże, jakie to było przepyszne. Chyba, wiecie co zrobię? Tutaj, jak to się upiecze, to ja to pewnie tego nie będzie się dało wyjąć, więc na wierzchu posmaruję powidłem śliwkowym. O M G. To będzie dobre. Lecimy do piekarnika. Hm. Widzimy się za dwadzieścia minut. Mam nadzieję, że z pierniczkami, a nie wodą pierniczkową.
Także czekajcie. Dobra wiadomość, wyszły babeczki. Nie jest to woda, także fajnie! Magia świąt zadziałała. Mówię wam. To wyszło, to ciasto wygląda super. No babeczki już niczego sobie, ale to ekstra. Niech chwilę ostygną, zrobię do nich lukier, bo jest czekoladowy i robimy testing. Tu nie możemy skiepścić, bo lukier musi być gęsty. Trzy, dobra. Trzy łyżki, tak? Trzy łyżeczki. Trzy, cztery łyżeczki. Mhm, dałam łyżki, fajnie. Taka gorzka czekolada, wiecie? Nie jest to jakoś mega mleczne, no ale w sumie może by mleczne nie pasowała, bo to byłoby takie słodkie już. Szczerze nie wytrzymam, próbuję teraz. Ja nie umiem, nie jestem cierpliwa. Jeszcze ten lukier nawet nie zdążył zaschnąć, ale spróbujmy. Mhm, mhm, mhm. Dobre. Tylko ja bym tu dała serio powidła śliwkowe. Ja kocham połączenie pierniczka ze śliwkami i tu tego brakuje, ale serio to jest dobre ciasto. Czy lepsze niż pierniczki? Chyba tak. Jestem w szoku. Przepyszne. Bye!